Świadomość taka innowacyjna, czy postawa innowacyjna, która jest charakterystyczna dla wynalazców, innowatorów, jest właściwa ludziom młodym. Ludzie młodzi są po prostu poszukujący, nie chcieliby ciągle coś zmieniać. Bardzo często oni są w takich sytuacjach przygaszani przez nas dorosłych, a trzeba dać im po prostu możliwość rozwoju. Ostatnio miałem właśnie taką ciekawą sytuację, tak jak gdyby kolejny taki doping i motywację do dalszego zajmowania się młodzieżą, mimo że już nie pracuję w szkole. Po prostu laureaci konkursów Młodego Innowatora, czy laureaci Olimpiady Innowacji Technicznych, oni przechodząc na przykład ze szkoły średniej, osiągając sukcesy innowacyjne, przechodzą później bez egzaminu najczęściej na studia, chcą utrzymać te kontakty i uważają, że właśnie tą ścieżką, na której oni by mogli, czy sposobem pomagającym im w nawiązywaniu czy utrzymywaniu kontaktu ze szkołą, to jest pokazywanie tych swoich osiągnięć. I myśmy mieli właśnie wczoraj takie spotkanie wspólnie z panem Pawłem Sztukiem. Jest już naszym członkiem naszego stowarzyszenia, student pierwszego roku, ale wywodzi się ze Staszowa. I po prostu aż się wzruszyłem, jak on powiedział, że on musi po prostu wziąć i tym swojej szkole po prostu podziękować za to, że szkoła go promowała. No tak, w każdym bądź razie podobało mi się to, że on był osobą prowadzącą, ja byłem tylko wspierającą. I z jednej strony hasło było takie, że czas na młodych innowatorów prowadzenia twórczego działania. Mieliśmy ustawiony taki plan, harmonogram, ale jednak po pewnym czasie okazało się to troszkę pewną improwizacją, bo nawiązał się taki ściślejszy kontakt między młodzieżą. Finał tego spotkania jest taki, że chcielibyśmy, żeby w szkołach powstawały takie centra młodych innowatorów, może nie tak szumnie nazywane, to wtedy by się nazywały kluby. I młodzież od razu już wystartowała z pewnymi pomysłami, co można byłoby tam nowego wymyśleć. Było to technikum mechatroniczne. Nie mogłem zostać dłużej w tej szkole, a była taka potrzeba, ponieważ dzisiaj Paweł Sztuk i jeszcze jego inni koledzy otrzymują od starosty powiatu staszowskiego po prostu nagrody i to nagrody też również pieniężne. Wcześniej Paweł Sztuk prezentował swoje osiągnięcia na wystawie IWIS. Również inni młodzi ludzie prezentowali swoje osiągnięcia, na przykład uczeń z gimnazjum, taki Michał Tracz w Dąbrowie Górniczej, wcześniej na IWIS-ie. No i co ciekawego, doszliśmy do wniosku w rozmowie z młodymi ludźmi, że taki młody wynalazca to najczęściej on nie ma jednego pomysłu, on tych pomysłów ma mnóstwo. I okazuje się, że jemu brakuje 24 godzin Po prostu doba to jest za mało dla niego. I teraz uważamy, że można takim hasłem przewodnim dla działalności nas tutaj dorosłych powinno być coś takiego. Najważniejszym problemem w tej chwili takim społeczno-gospodarczym, ekonomicznym to jest bezrobocie. I źródłem, gdzie to bezrobocie powstaje, to jest szkoła. Gdyby w szkole powstawało coraz więcej tych młodych innowatorów, gdyby się o tym więcej mówiło, nie trzeba by było doradców, którzy by tłumaczyli młodemu człowiekowi, czym on ma się zająć. To doradca by mu pokazywał, czym on się zajmuje i jak to wszystko wygląda. Również chcielibyśmy, żeby na wystawie, czy tej giełdzie wynalazków nagrodzonych na Światowych Targach Wynalazków, których corocznie się odbywa na początku marca lub pod koniec lutego, było właśnie takie stoisko właśnie z młodymi osiągnięciami, pokazujące osiągnięcia młodych ludzi, bo przecież osiągnięcia tylko w ostatnich kilku latach to było tak Seul, Norymberga, Jena, były też nagrody przez Federację Rosyjską przyznawane na IWiS-ie. Także po prostu skoro nie mamy wsparcia od władz centralnych czy Ministerstwa Edukacji, w której przedstawiciele NOT-u mieli okazję spotykać się z obecną panią minister, a wcześniej panią minister Szumilas, że w gimnazjum w ogóle wychowanie techniczne zostało wyeliminowane, wycofane, zastąpione nabyciem umiejętności robienia sałatek i szydełkowaniem. Więc po prostu musimy to oddolnie we własnym zakresie to wszystko robić i mogłoby to wyglądać w ten sposób, że młodzi ludzie są takimi mediatorami, no, takimi prowadzącymi, a my to jak gdyby ich wspieramy w tym wszystkim, co oni robią.
Najważniejszym zadaniem według mnie dla nowego zarządu stowarzyszenia na najbliższe lata jest płynne wprowadzanie rozwiązań najlepszych, najciekawszych do przemysłu, tak aby te rozwiązania w formie prototypu czy rozwiązania teoretycznego na papierze tak zwanego płynnie mogły wejść do zastosowania w przemyśle w różnych branżach. Myślę, że jest bardzo to istotny element z tego względu, że najbliższe lata, jak wszyscy wiemy, to lata prawdopodobnie kryzysu, recesji. W takiej sytuacji gospodarczej bardzo ważnym elementem jest to, aby znaleźć rozwiązania alternatywne, które pomogą dynamicznie rozwijać się rynkom, gospodarce. To nam pomoże przejść, powiedzmy, suchą stopą przez kolejne zachwiania na rynkach międzynarodowych. I tak jak powiedziałem, myślę, że to jest najistotniejszy element naszej polityki, naszego zarządu, który będziemy starali się wdrożyć i jak najlepiej wykorzystać ten czas. Dodatkowo wykorzystując też dotacje z Unii Europejskiej, które są w tych najbliższych latach właśnie nakierowane na innowacyjność i innowacyjną gospodarkę.